Wczoraj w regionalnych i ogólnopolskich mediach ukazały się informacje o wyłudzeniu z pabianickich zakładów farmaceutycznych Polfa leków w wartości ponad 700 tysięcy złotych. Okazały się one jednak nie w pełni prawdziwe, dlatego też dzisiaj dyrekcja Polfy zorganizowała konferencję prasową, na której uściślono pewne aspekty tej sprawy. Igor Z., mieszkaniec Warszawy, założył w roku ubiegłym jednoosobową firmę zajmującą się działalnością handlową. W sierpniu zwrócił się do pabianickiej Polfy o zakup partii leku o nazwie Biseptol. W Pabianicach pojawiał się kilkakrotnie i za każdym razem zostawiał w księgowości bankowy dowód wpłaty, a wyjeżdżał z zakupionymi lekami. Niestety po każdej z tych transakcji na konto zakładu nie wpłynęła żadna kwota. W grudniu miało dojść do kolejnej, szóstej i zarazem ostatniej transakcji. Właściciele Polfy po zorientowaniu się, że mogą mieć do czynienia z oszustwem, przesunęli ją na styczeń i powiadomili o tym fakcie policję. 3 stycznia w zakładzie pojawił się wspólnik Igora Z. Wojciech S., kierowca samochodu dostawczego. Dzięki przeprowadzonej sprawnie przez policję akcji został on ujęty, a niemalże równocześnie w Warszawie pabianiccy funkcjonariusze zatrzymali właściciela trefnej firmy.
To nieprawdą jest, co gazeta pisze, że pan został zatrzymany w nocy. Nie, równolegle. Tu był zatrzymany kierowca i od razu w bransoletkach wyszedł, prawda, od stołu pani, która go obsługiwała. I godzinę gdzieś później, nie pod swoim adresem, lecz w wydzierżawianym w Warszawie na Żelaznej
Mieszkaniu.
mieszkaniu został zatrzymany właściciel firmy.
Przez policję.
Został zatrzymany właściciel firmy przez policję pabianicką. Przez pabianicką policję.
Popołudniowe godziny. Równocześnie.
I zgadza się to wszystko, co z kolei pisze raport i ten, który był publikowany przez panią z wojewódzkiej komendy, tak, z biura prasowego, że tam na miejscu znaleziono te 300 milionów, powiedzmy sobie, tych białoruskich rubli.
Z biura prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji.
30 chyba, 30 milionów
30 milionów, tak? 30 milionów białoruskich, tak? Tam zdaje się około 12 tysięcy z hakiem coś tam dolarów, tam trochę marek, trochę szwajcarskich, trochę innych franków.
dolarów. Waluty.
No oczywiście zarekwirowano i tutaj pani mecenas to potwierdzi, nie ma dzisiaj mecenasa, ale myśmy natychmiast w ślad za tym, w uzgodnieniu zresztą z naszą komendą, zaczęli również i zablokowaliśmy, czyniąc pewne działania windykacyjne. I dlatego, że mogą tu być pytania ze strony państwa, co będziecie robić, co chcecie robić, żeby na przykład odzyskać tą kwotę. Kwota stanowi, proszę państwa, i proszę mnie źle nie zrozumieć, nie dlatego, żebym to uważał, że to jest takie nic, że tak sobie to lekceważymy.
Ale jest rzeczywiście zaledwie 0,2%
Obrotów pieniężnych firm.
obrotów pieniężnych gotówkowych, tak?
Gotów.
Gotówkowych.
Jak informuje pabianicka policja, sprawa ma charakter rozwojowy. Przypuszcza się, że nie tylko Polfa w ten sposób została oszukana.
Też jeśli można zapytać, też chciałem a propos publikacji, bo na przykład dzisiaj w Dzienniku Łódzkim można wyraźnie przeczytać, że firma przez kilka miesięcy, tu wracamy do tej nieszczęsnej jakby, do tego nieszczęsnego określenia, akceptowała przelewy finansowe, które w ogóle nie były sprawdzane. Dla mnie sugestia publikacji prasowej jest jasna. Firma dość naiwnie udziela kredytu zaufania, przynajmniej niektórym kontrahentom i dlatego łatwo ją oszukać. Prosiłbym o komentarz do tego.
Proszę pana, mój komentarz może być taki. Po pierwsze, to nie był żaden kredyt ani faktyczny, finansowy, ani kredyt zaufania. To była firma jak każda inna, z tym tylko różniąca się od takich, które biorą na przykład milion opakowań biseptolu na raz, powiedzmy sobie Ciech. A firma należała do malutkich firemek, ale my nie lekceważymy żadnej firmy, także w obrocie krajowym. Przyjeżdżają po dwa razy w tygodniu różnie z przyczepami do malucha, do tego Cinquecento, bo to przecież teraz są określone wymagania, jeśli chodzi o nadzór farmaceutyczny, że nie mogą w byle jaki samochód też ładować leków. I w takiej sytuacji to nie chodziło o kredyt zaufania. Kredyt zaufania był zbudowany na podstawie materiałów, które zaczynały współpracę. Czyli dla nas było gwarantem to, co on, a to było wiarygodne, to było prawdziwe. A potem resztę my niestety nie potrafimy, nam nawet bank nie zasugerował, że to może być fałszowane. I dlatego, kiedy już policja jednoznacznie zaliczyła, że to są fałszowane na podstawie swoich kanałów, bo po drodze zdaje się jakieś zrobi się, jakieś tam
Materiałów operacyjnych, oczywiście.
Bo my takiej możliwości nie mamy zgodnie z prawem bankowym.
mieli, no nie ujawniają nam też wszystkiego. Przecież na przykład...
Przelewy nie przychodziły na państwa konto, nie? Pieniądze nie pojawiały się
Nie sprawdziliście Państwo
Tak, ale
na koncie.
zupełnie po pierwszej przedpłacie, czy jakiekolwiek pieniądze wpłynęły, skoro to była nowa firma, nowy kontrahent.
Zgadza się, tak, tylko że są, oczywiście są potwierdzane, tylko że mówię, na to mamy sporo czasu.
No właśnie.
Zawsze możemy, bo zanim na przykład fizycznie ze względu na to, że mamy świadomość, że tu co prawda on w kraju wpłacał i one powinny być, tak, niemniej jednak ma do czynienia z kontrahentem, u którego się wlecze rozliczenie.
zanim płyną pieniądze fizycznie rzeczywiście. Stara się też
I pewne, powiedzmy sobie, granice, to nie jest kredyt zaufania, pewne granice przyzwoitości w handlu jednak obowiązują i tu chcemy być przyzwoici, co dobrze mówić, no. Poza tym, wie pan, jest coś takiego, jak jednak mimo wszystko chronienie swoich własnych interesów handlowych. Człowiek na lewo i prawo się nie obnosi, że takiego czy innego chce podejrzewać, albo że też już go podejrzewa. Dlatego nie było w naszym interesie już od razu robienia polowania na czarownicę.
Dzisiaj prokurator rejonowy w Pabianicach wystąpił z wnioskiem do sądu o zastosowanie wobec Igora Z. środka zapobiegawczego w postaci aresztu tymczasowego na okres 3 miesięcy. Będzie on odpowiadał za przestępstwo oszustwa i fałszowania. Zgodnie z kodeksem karnym grozi mu kara pozbawienia wolności od roku do lat 10. Natomiast prokurator nie zdecydował jeszcze o losach Wojciecha S.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra już po raz ósmy.
Rafał może powiedzieć, że wiemy, że ci ludzie, ci wolontariusze byli z oryginalnymi puszkami i tylko, proszę Państwa, wracają do takich puszek.
Wielki finał 9 stycznia. Imprezy towarzyszące tej akcji odbędą się przed niedzielą. W Pabianicach pierwsza z nich rozpocznie się już jutro w Miejskim Ośrodku Kultury przy ulicy Kościuszki.
Są to puszki od Jurka Owsiaka, takie właśnie jak Państwo teraz widzą.
O godzinie 18 w sali widowiskowej będzie można obejrzeć przedstawienie pod tytułem Serduszko puka w wykonaniu Teatru Retro.
Wolontariusz musi mieć oryginalny identyfikator z stemplem Wielkiej Orkiestry i z hologramem.
Fragmenty widowiska zaprezentujemy w naszym programie już w sobotę o godzinie 22.
Tylko takim ludziom możecie dawać pieniądze.
W przededniu wielkiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędą się wybory Miss Nastolatek.
Tylko oni są naprawdę od Jurka i proszę Państwa, pewni, że każdy grosz, każda złotówka, którą Państwo zostanie przekazana na nasze Wielkiej Orkiestry i ratowania życia noworodków.
Do finału zakwalifikowało się 16 dziewcząt. Jedna spośród nich otrzyma główną nagrodę, czyli rower. Początek imprezy, która odbędzie się w Miejskim Ośrodku Kultury, godzina 11.
Wolontariusze występowali od godziny 6.
Również w sobotę odbędzie się licytacja Złotego Serduszka, które z rąk Jurka Owsiaka odebrali wczoraj przedstawiciele Pabianickiego Sztabu Organizacyjnego Orkiestry. To wielkie wyróżnienie dla Pabianic, gdyż serduszko jest jednym z 80, które licytowane będzie poza studiem telewizji publicznej. Licytacja odbędzie się w pubie Remiza. Większość imprez wielkiego finału odbędzie się w niedzielę 9 stycznia. Pabianicki Sztab Organizacyjny Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy będzie mieścił się w sali gimnastycznej Gimnazjum nr 2, dawna hala sportowa przy ulicy Orlej 1. Tam też będą konkursy, zabawy, loteria fantowa, w której między innymi będzie można wygrać wycieczkę do Paryża ufundowaną przez firmę Pawo. Wielu zespołów muzycznych posłuchać będziemy mogli w Moku o godzinie 17 i podczas festynu, który odbędzie się tak jak w roku ubiegłym na Starym Rynku w godzinach od 16 do 20:30. Tutaj także będą konkursy, licytacje i loteria fantowa. O 20 rozpocznie się pokaz sztucznych ogni i światełko do nieba. Trwa akcja grupowego oddawania krwi pod hasłem Dar Serca, zorganizowana przez Pabianicki Klub Honorowych Krwiodawców, Sztab Organizacyjny Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz redakcję Nowego Życia Pabianic. 9 stycznia, w dniu wielkiego finału, stacja krwiodawstwa w Szpitalu Powiatowym otwarta będzie w godzinach od 8 do 15. Wszystkim imprezom ósmego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy towarzyszyć będziemy z naszymi kamerami, a zgromadzony materiał przekazywać będziemy w topie podczas kolejnych wejść programowych studia Wielkiej Orkiestry. Zaczynamy już o godzinie 17:15. Razem ze sztabem organizacyjnym liczymy, że pabianiczanie będą nie mniej hojni niż rok temu, a może uda się zebrać więcej pieniędzy i Pabianice przyczynią się w znacznym stopniu do ratowania życia dzieci z chorobami nerek.